Kolejka jest.
Ale ja jestem honorowym dawcą krwi.
Proszę poczekać.
To pilna sprawa.
To też.
Szukam doktora Krajewskiego.
Proszę pana, ja szukam księcia z bajki, jak pan widzi, nie ma tu jednego i drugiego, więc wychodząc proszę zamknąć drzwi i udać się do informacji.
Pani mnie chyba źle zrozumiała. Szukam doktora Krajewskiego. I lepiej dla niego, żeby się tu zaraz pojawił.
Pani doktor, może ja pójdę po ochronę?
Nie, poczekaj. Przyjmujemy panią na oddział. Zaprowadzisz panią, dobrze?
Jasne. Zapraszam.
Nożyczki poproszę. Uwielbiam ten fragment. Koi zszargane nerwy.
A co? Remont cię tak stresuje, czy małżeństwo?
Ty jesteś ekspertem w jednej z tych dziedzin?
Słuchaj, nie znam się na dekoratorstwie wnętrz, na małżeństwie tym bardziej, ale za to jestem cichym wielbicielem kabaretu. A muszę przyznać, że Kinga ma coraz lepsze skecze.
Właśnie leci kabarecik.
O, pani doktor chyba operacje się pomyliły.
Przyszłam zastąpić doktora Krajewskiego. Coś mu chyba wypadło.
Mnie?
Ktoś na ciebie czeka na izbie.
No to spław go. No chyba, że byłby jakąś atrakcyjną blondynką wtedy.
Twierdzi, że jest twoim bratem.
Bracie. Czek, proszę.
Podkłucie na dużej igle.
Chyba niepotrzebnie przyszłam.
Sorry, ale chyba rzeczywiście.
Ja nie miałbym nic przeciwko zmianie asysty. Zawiąż.
Tak.
Jeszcze podkłucie i ssanie.
Dobrze. Aha.
O! Co ty wyprawiasz?
Chętnie cię zastąpię.
Nie, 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 nie trzeba, nie trzeba.
Jednak trzeba, idź! My sobie tutaj z panią doktor wszystko spokojnie dokończymy.
Andrzej.
Wybacz, ale nie mam teraz dla ciebie czasu.
O co chodzi? Skąd się wziął ten kolejny brat?
Proszę się w to nie wtrącać, to ciebie nie dotyczy.
No chyba troszeczkę za późno na nie wtrącanie się, bo siedzę po uszy w twoich tajemnicach. Kiedy zamierzasz porozmawiać z Adamem?
Ja naprawdę powinienem już iść.
Spokojnie, wszystko się da załatwić. Napij się przede wszystkim, uspokój. I daj mi działać. Jak sprawa jest poważna?
Udo.
Więc może być walnięta tętnica. Grupa krwi?
A B.
Ale nie twoja, jego. Pytałeś? Kinga, kochanie. Skup się, bardzo cię proszę. Będzie mi potrzebnych parę jednostek krwi grupy zero R H plus.
zero R H plus.
Dasz sobie radę. Powiedz, że to dla mnie sprawa jest bardzo pilna. Papiery wypełnię, ale teraz muszę wracać na blok.
Kobiety bywają bardzo pomocne.
Szantażują cię?
No. Zostałem gwiazdą filmową.
Gdzie ich zostawiłeś?
Chryste, panie, coś ty mi dała.
Adam.
A?
Adam, gdzie ich zostawiłeś?
Gdzie co? E, w, w łazience.
Gdzie w łazience?
W łazience, na, na piętrze, w, dla personelu.
Nawet nie wiesz, jak jesteśmy do siebie podobni, braciszku.
Wiki. Hmm.
Nawet kobiety te same nam się podobają.
Tu Adam Krajewski, po usłyszeniu sygnału zostaw wiadomość.
Borys? Widziałeś Adama?
No co, ja już ci nie wystarczam? Widziałaś? Mamy nowy telewizor w pokoju lekarskim.
Mój drogi, ostudzę troszeczkę twój zapał. Znając Tertera, to będzie nam puszczało same hity.
No.
Fascynujący weekend z gastroenterologią albo bezpieczna resekcja segmentu czwartego wątroby.
O, znam, znam, znam.
Zawsze, mój drogi, możesz sobie odświeżyć.
A wiesz, liczyłem na bardziej coś sensacyjnego, jakieś pościgi, strzelanina, wiesz.
Tak, tak.
Ta.
Aha. No, na twoim miejscu to ja bym uważała, czego sobie życzę.
Witam, tu Adam Krajewski, po usłyszeniu sygnału zostaw wiadomość.
Profesorze, Andrzej. Adam. Adam.
Ja oczywiście.